Witam bardzo serdecznie. Dzisiaj przygotowaliśmy sobie taki prowizoryczny szałas w celu oczywiście konsumpcji tego oto świętego grzyba. Tak więc co, szybki MTV Cribs. Jak tutaj widać, tu jest oczywiście schronienie. Tutaj mamy ognisko, ma bardzo fajne dwa zastosowania. Oczywiście ogrzewa, odpędza owady, a także można sobie przyrządzić pieczone muchomorki. Zapraszam serdecznie, jakby ktoś chciał. Dalej co tu mamy? Oczywiście jest trochę opału, trochę różnych łodyg o bardzo ciekawym zastosowaniu. Takie małe ogrodzenie. To też pewna tajemnica, o której może kiedyś się dowiecie. Tak więc, no cóż, a co jeszcze warto wspomnieć? Jest też rzeka, tam, o, czyli bardzo dogodna lokalizacja, wszystko pod dostatkiem, a my w takim naszym magicznym schronieniu możemy przejść do konsumpcji tego oto świętego muchomora. Lecimy do szałasu. Tak, oczywiście, co wiele ludzi pisze w komentarzach. Woda, woda, woda. Ojejku, o kurczę. O. I pamiętajcie, to jest przede wszystkim święta roślina, święty grzyb i przede wszystkim należy się temu szacunek. Zabrania się tego spożywania przez dzieci, a osoby dorosłe tylko te, które mają wielkie przygotowanie i wielką wiedzę. Muchomor oczywiście jest prawdziwy, jakby ktoś pisał różne rzeczy i tak dalej. Świeżo zerwany. I cóż, lecimy. Chyba zbliżenia nie są potrzebne. Nie muszę chyba setny raz udowadniać, że go jem, ale pamiętajcie, to nie jest zabawa. Przede wszystkim bezpieczeństwo. A, szybki rzut się nagrywa. O, nagrywa się wszystko, kurczę, profesjonalny youtuber. Żeby też ktoś nie zarzucił, że jak tak obróciłem kamerę, to w tym momencie wyplułem. Nie, nie. Wszystko jest pod kontrolą. Pamiętajmy o świętości grzyba i o tym, że to nie jest nic tak naprawdę nadzwyczajnego. Tysiące osób z Polski je muchomory. Jest taka grupa na Facebooku Amanita Muscaria Soma. Ta właśnie, ona zrzesza ponad 4000 osób. I tam właśnie jest wiele, wiele fajnych dusz, które dzielą się swoimi doświadczeniami. Tylko pamiętajcie, nie dla dzieci. Dbajcie o siebie, pamiętajcie o bezpieczeństwie.
No i pamiętajcie o wodzie. Tylko teraz nie mam trzeciej ręki, aby popijać, więc już go skonsumuję tak. Dziękuję za taki fajny odbiór. Fajnie oglądać ludzi, jak pytacie, jak oglądacie to wszystko. I pamiętajcie, nie robimy tego dla fazy, a po to, aby odkrywać świętość siebie i tego muchomora. Poczytajcie, poczytajcie, bo dużo jest też komentarzy i tak dalej, że co to jest, że tam trujące i tak dalej. Poczytajcie, jest wiedza na ten temat i trzeba w końcu obalać mity. Kłamstwo powtarzane 1000 razy staje się prawdą i tak też się narodził mit o tym, że muchomor jest trujący. Ale oczywiście nie jest dla wszystkich. I głowa, bezpieczeństwo, edukacja, świadomość. I długie rozgryzanie. Czym bardziej tutaj pogryziemy, tym lepiej będzie się trawić i wchłaniać do krwi. I taki maluszek kolejny raz zjedzony. Jeszcze poprzeżuwam. I teraz możemy sięgnąć po naszą wodę świętą. O kurde. O. I to by było na tyle. Nóżkę cóż, możemy zakopać. I tak zrobimy i zobaczymy, co z tego będzie. Dziękuję za obejrzenie. I jeszcze raz pamiętajcie o bezpieczeństwie i czytajcie opis pod filmem. I jeszcze rzut na piękny szałas. Ale to wygląda kozacko, zobaczcie, kurczę. Wow. Schronienie przed wszystkim. Dziękuję.